Dzień dobry, witam wszystkich, to jest Emergency Hamburg w Roblox, a dzisiaj gra ze mną Bartek.
Tak, zostałem po raz kolejny zmuszony do gry. Siema.
Tak, to oczywiście kolejny raz żart Bartka.
<laughs>
E, a, proszę państwa, no zostało coś zmienione w tej grze, bo pisaliście, że jakieś update'y są, ale kurczę, no dużo, duża zmiana.
To jest żart.
Już na samym wstępie mamy tutoriale do odpowiednich prac oraz e, jakby, nie wiem, do kradnięcia czy, czy coś takiego tutorial. Ty, no ciekawe to, cie, ciekawe. Car Mechanic, Firefighter, Police Truck Driver i Bus Driver, czyli pięć e, podstawowych prac, które można wykonywać na tym serwerze.
Mhm. Tak jest.
Eee, ej, no chciałbym jakiś tutorial zrobić i zastanawiam się, jaki tutorial powinienem wykonać.
To mów, to wybierzemy razem sobie, zobaczymy, jak to wygląda.
No, no ale właśnie nie wiem, który, wiesz. Yy...
To może taki, który po prostu najczęściej używasz.
Jest tak, zero w A D A C-u, dwóch Fire Department, policjantów czternastu, więc albo do Fire Department, albo do A D A C-a można byłoby spróbować pójść.
No to Fire Department. Do Firefighter w takim razie. Let's go.
<laughs> No dobra, no to Firefighter tutorial jeden na sześć. Enter the driver's seat of your car. No dobra, wypełniamy, proszę państwa, tutorial w takim razie. Jakbyście się zastanawiali, co robimy w tym momencie, no to chcemy przejść tutorial.
Dobra. Drive on the fire station and start your shift on the counter. Dobra.
At the counter, no tak.
Nie zrozumiałem nic. <laughs>
Co? Co? Co, co ty, Bartek, w ogóle mówisz, ty? Że nic nie zrozumiałeś.
Jak to się startowało? Jak to się startowało to samo?
N. Prawdopodobnie. Że ty naprawdę... Nie no, jaja se robisz.
Przecież zrozumiałem, że musisz jechać, muszę jechać do Fire Station i zacząć tam.
Czyli co? Dobra, po polsku. Przetłumacz mi to na polski, Bartek. Jak się tak śmiejesz, to mi przetłumacz.
Jedź do Fire Station.
Ale czekaj, zanim, zanim to zrobisz, pomyśl teraz. Chwilę masz w myślach sobie to najpierw przetłumacz. Ale najpierw zanim to zrobisz, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Dobra Bartek, teraz już miałeś czas na to, żeby pomyśleć najpierw.
Ale już nie myślałem, ja to w miarę chyba kumam, co tu jest.
<laughs>
I tak, jedź do Fire Station, czyli do Fire Station, Jezus, Fire Station, po polsku.
No ale polski, polskie słowo, no. Nie używaj angielskich. No.
A jak to się nazywa?
No.
Mm, napomniałem słowa, dobra. To mi za chwilę sobie może przypomnę. I zacznij shiftem na wskaż...
Okej.
Counter. Counter, counter, counter.
<laughs> No to nic nie powiedziałeś po polsku, powiedziałeś tylko tyle, że jedź do i to tyle polskiego.
I zacznij swoją, swoją służbę.
No. O.
A dekanter. Na skazanym jakby znaczniku?
No nie, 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 nie.
Albo tutaj, o, tego typka. Może.
Przy ladzie.
O, lada, no. No.
Możesz zacząć swoją zmianę tak naprawdę.
No to prawie powiedziałem.
No i jedziesz sobie na remizę, powiedzmy, nie? Albo na...
O, remiza strażacka, tak, dobra, remiza, tak, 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 tak.
Albo po prostu do straży pożarnej.
No, zapomniałem, totalnie mi słowo wyleciało, nie?
No dobra, to wybieramy swoją rolę. No jako, że
O, mogę być Fire Department na darmo. No, mogę zacząć czy nie?
jest Rescue Service i Fire Department. Na czym polega Rescue Service teraz?
No dawaj, próbujemy może, co?
Czekaj. Eee, aha, bo tu jest tak, jeden po prostu. E, tu jest też za darmo też jeden. Tu jest za tysiąc pięćset Emergency Doctor, jeden, dwa i Expa on wymaga i Fire Commander daje jeden, trzy ten współczynnik. Ale kim jest Rescue Server? To weź może ty Fire Department, a ja wezmę Rescue Server.
Dobra, starczy.
A, jestem jakby gorszym medykiem? Na to wychodzi, ty.
Ej, żółtodziób.
Jestem gorszym medykiem, a ty masz strój w końcu, by the way.
No.
Więc dobrze.
Teraz musimy zespawnować wóz strażacki oraz ambulans.
<laughs> A może polskich słów zacznij używać, gnojku.
Fire truck? No to wóz strażacki, przecież mówię.
Ha, a zespawnować, musimy zespawnować.
Oraz am-
<laughs>
zrespić. O, zrespić.
A to świetne, świetne, świetne polskie słowo.
No, no,
Czekaj, już, już spra-
ale przecież takie powinno być słowo, o co ci chodzi? <laughs>
już sprawdzam.
Masz, ja się będę kom...
Czekaj, już, już sprawdzam w słowniczku.
A weź, idę, so... idę sobie od ciebie.
O, dobre, dobre, dobra, Bartek.
Idę sobie.
Dawaj e, tego, pokaż nam tutaj. Weź, e, czekaj, e, co ja mogę? Unlock? Dobra, to sobie odblokuję, to sobie odblokuję. W sumie, ej, no tych pojazdów to, te, takiego nie miałem.
A, Robuxy, no Robuxy, super.
Tak za Robuxy.
A ten Fire Shield R T E G G, mogę tylko ten.
Stary, no patrz jak ja mam ambulans fajny. <laughs> Nie, nie mam pojęcia, co Bartek do mnie mówi w ogóle, widzowie, jakbyście się zastanawiali.
<laughs>
Ja naprawdę nie wiem. On czasem czyta jakieś słowo, które jest, wiecie, zapisane czy po angielsku, czy ten. Ja czasem nie wiem, o czym on mówi do mnie, nie? A coś tam kojarzę nawet. Dobra.
A spadaj.
Okej, <laughs> okay. Spadaj. Enter the driver's seat of your fire truck or ambulance.
Complete Tak, you need trzydzieści S.
Okej, dobra, to ja jestem. Eee, no tak, do trzydziestu, okej, do trzydziestu musimy wykonać zadania.
Co, lecimy razem czy osobno?
No nie wiem, no zależy, co masz na, do zrobienia, Bartek. Ja widzę, że masz oil was spilled on the road, więc do oleju możesz jechać.
Tak, a ty masz medical emer emergency.
No tak, no ale ja mogę za tobą jeździć i wiesz, coś się trafi, także jedź pierwszy.
No to oil w takim razie, let's go oil.
No to jedź. To jest twoje zlecenie, weź sobie F naciśnij.
Nie jadę. Po co?
Żebyś mandatów nie dostawał na przykład.
A.
No, że ja ci, Bartek, muszę takie rzeczy jeszcze mówić.
Bo ja nie gram na takim
Bartek po trzystu godzinach rozegranych na serwerze.
dobrym serwerze.
Bo ja nie gram na tych serwerach.
Ej, ale szczerze nie grałem do tej pory jako strażak. W sensie nie byłem kierowcą. To znaczy ty kierowałeś tymi pojazdami.
A, no tak, no bo rozumiem, że e, praca strażaka to się w opór różni od pracy innej, w której też wymaga na przykład policjanta, w której też wymagane jest włączanie świateł.
To znaczy ty właśnie jeździłeś tymi. Znaczy ty tymi jeździłeś gównami.
Bartek! No nie kłam mnie tu teraz, no nie kłam mnie tu teraz.
Tak. Tak jest prawda.
Jeden z ostatnich odcinków z Emergency Hamburg to taki, że ty jeździłeś.
Nie, no to było.
Że to ty jeździłeś, a ja byłem złodziejaszkiem na przykład.
Ale to zwykłym pojazdem. Ale to zwykłym pojazdem. Zwykły pojazd to był, a nie jakiś...
No ale policjantem też byłeś wielokrotnie ze swoim pojazdem.
Co ja mam tu teraz robić z tym?
Wielokrotnie. Dobra, to, to ty tutaj sobie rób.
Mam, mam tu da popsikać?
Dobra, Bartku, drogi, mam nadzieję, że zebrałeś to. Co się robi z olejem?
Nie.
Mam wrażenie, że może...
Bierzesz szmatę i czyści.
A masz piasek? Sandbag?
Mam circular saw.
Co? Co?
<laughs>
Co? Co masz?
No piłę mechaniczną.
Okej.
<laughs> Piłę do...
Okej, okej.
Chyba nie wziąłem.
No... Ja, albo może nie masz na tym podstawowym... Nie no, powinien. Strażak podstawowy i tak powinien to mieć. Więc yy, możesz się cofnąć na komendę i zebrać sobie to.
No to jest teraz, fajnie, staję się nie tylko. No właśnie. O Boże, to będzie zabawny odcinek.
Dobra, ja jadę, widzę na tego.
Zawsze, zawsze oczywiście musi być tym pośmiewiskiem. <laughs>
Ale ty, czy ktoś ci coś robi? Po prostu ty czytasz rzeczy na przykład i już jest zabawnie, no.
No nie, no. No ale no tam nieudolny, no właśnie to mi smutno mi <laughs> tego powodu.
Ale to, czy to, czy to nasza wina? Czy na, masz to nam za złe?
Tak. Tak!
Aha. Aha, bo tego nie mogę podleczyć, niestety. A, czy ja mogę teraz kogoś podleczyć na tym gorszym jakby medyku? No mam wrażenie, że tak nie...
Nie!
No właśnie nie, bo nie mam transferu. Transfuzji nie mogę zrobić.
Transferu.
Tak, a tylko transfuzja była taka najlepszą... Transfuzja była najlepszą rzeczą. Lepsza niż ta kroplówka. Dobra, zrobiłem jedną rzecz, to już jest jakiś plus. Bo do siedemdziesięciu procent mogę ich leczyć, a oni wszyscy mają powyżej siedemdziesięciu procent. I to jest mój minus. Tutaj ładnie policjant pod przykrywką daje sobie radę.
Bartek, dzisiaj mamy wewnętrzny, wewnętrzne wyzwanie, żeby jak najwięcej tych nazw, e, które zawsze wypowiadamy, bo sobie, a, wiesz, e, angielskie nazwy spalszczamy sobie po prostu, to żeby używać polskich zamienników tych słów.
Ja mam wewnętrzny konflikt co najwyżej. A, sandbag, to ja go nie miałem w ekwipunku, dobra.
No to trzeba było go sobie, tak, to trzeba było go sobie dobrać właśnie, no.
Czyli worek z piaskiem tak zwany. Wire tape to jest, no to, do...
A to co to jest ten znak zapytania jakiś? Tutorial. Tutorial w sześćdziesięciu siedmiu procentach zrobiony i do trzydziestu procent dobra, dalej muszę po prostu robić robotę.
Czyli takie wyzwanie tłumacz polskiej nazwy, tak?
Do trzydziestu, do trzydziestu punktów doświadczenia jakby.
Powiadasz?
Okej, tu są jakieś strzały na komendzie, ale czy coś się faktycznie...
Oho.
Nie no są, no do kogoś strzelają na tej komendzie.
A najgorzej, nie mogę tego teraz zlecenia wziąć, bo chyba mam je już jakby zaakceptowane i nie wiem teraz, gdzie ono było dokładnie.
Ale kto do kogo? A ten z psem biega jakby policjant, ty.
Aha.
Pies z psem, no co jest?
Nie!
Żart, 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 ej. Eee, it was only a joke.
Nie wiem,
I'm sorry, guys. It's a bad joke, you know.
nie mogę akceptować zleceń żadnych.
Jak zleceń?
To zleceń.
Jak akceptować zleceń?
Te po lewej stronie mam tutaj zlecenia, tak? Typu wyczyść olej, typu pojedź do medical emergency, no. <laughs> Et cetera. Nie mogę tego jak... <laughs> Padaj. <laughs> Nie mogę tego kliknąć.
Zabawne. Ej, bo jest nowy klub w ogóle dodany. Z jakąś muzyką, która sobie gra tutaj, ale to nie będę wchodził, bo jest muzyka, która sobie gra.
Co mnie to obchodzi?
Ale nieładnie Bartek powiedział, nie? Widzowie, bardzo nieładnie. Potrzebuję tak naprawdę jednej osoby, żeby mógł na niej zdobyć punkty doświadczenia, żeby mógł na niej popracować.
No ja mam dziewięćdziesiąt, ja mam piętnaście expa, nie wiem za co.
No ja właśnie, no, no piętnaście masz za służbę zapewne, on duty. Ale tylko pięć dostałem za kroplówkę. To jest bardzo mało. W ogóle tu się nic nie dzieje, nikt się nie strzela ze sobą.
Ojejku.
Tu było przecież przed chwilą czternastu policjantów. A, już jest dziesięciu, okej.
Ojejku.
Gdzie są jakieś dymy? Gdzie jest zadyma? Gdzie... Okej, tutaj jest jakiś przypadek, tak, jest przypadek medyczny.
O, nowy ten. O Jezus.
Jadę.
Dobra, jadę do oila.
Pomoc medyczna jest wzywana.
Do oleju.
Mi się bardzo podoba ten ambulans na przykład teraz podstawowy. Jest fajniejszy dużo.
No ty... O! Ty bardzo miły człowieku, który we mnie wierzy jak pacan jakiś.
Taki europejski bardziej. Widzowie, jeżeli możecie pomóc, to możecie dać znać w komentarzach, co to za nowe rzeczy doszły w aktualizacji.
A weź doradźcie,
Co się opłaca może robić, co nie?
doradźcie jakiegoś fajnego nauczyciela po angielskiego, dzięki, przyda mi się.
Dobra. Hello, hello.
Proszę, <laughs> ratujcie mój angielski.
Hello. Hello, guys.
I will show you my experience, like a medic experience.
No, że już się tak nie popisuj, że angielski znasz.
Dobra, dobra.
Miało być polskie słówka, nie angielskie.
No ale do ludzi z, wiesz, którzy piszą po angielsku też muszę powiedzieć po angielsku.
No, pisz po polsku.
Dobra, daję im kroplóweczkę tutaj, proszę bardzo, podniosłem gościa.
Dobra, co ja mam teraz tutaj zrobić? Wyciągnąć y, piasek z workiem. I co teraz? Muszę to... A, muszę to po prostu wle wylewać.
A poczekałby chwilę. Dobra. Poczekaj. Jezus Maria, pociąg jedzie.
A, w ten sposób.
Olbrzym jedzie, co jest? Ja pierdykam.
Oj, oj, oj.
End your shift at the fire station. No dobra, ale ja jeszcze nie kończę mojej służby, mojej zmiany teraz.
Też to mam.
E, dobra, aż wyciszę te dźwięki, bo tam piszę tak: Max Player, Chucken, yy, Rocky Dogi. Dobra, muszę wyciszyć, ale muszę jednocześnie mieć telefon pod ręką, żebym widział, jak ktoś dzwoni. Dobra, kolejny przypadek medyczny, do którego musimy podjechać. Mamy kolejne wezwanie po prostu, jako a, pan ratownik medyczny z karetki.
Ale ja już to zrobiłem. To dlaczego takim razie zlecenie nie, nie zniknęło z listy?
No bo ono nie znika, Bartek.
Ale dlaczego?
No bo nie znikają po prostu, one są. One będą się wyświetlały.
Ale dlaczego?
No bo nie ma takiej opcji, żeby znik- znikały.
Ja tu mam sam medyka, ja nie jestem medyka, medyczny. <laughs>
Dobra. Ale dostajesz je, bo pracujesz w takiej branży, no. Dobra, o, policjanta trzeba podnieść, widzę, do żywych.
No to dla mnie takiej razie nie ma. No to aktualnie nie ma dla mnie pracy, dla moich ludzi z moim wykształceniem.
No nie ma, no nie ma, nie ma, zdecydowanie nie ma. Dobra, a ja na przykład expa dostaję. Dużo więcej doświadczenia dostałbym, a gdybym był tym lepszym medykiem, no ale jestem słabszym, no. Się poprawiłem w ostatnim momencie.
No to trzeba ekspić. To trzeba ekspić.
Poprawiłem się. Bartek, ja mówię, poprawiłem się w ostatnim momencie, po czym ty dwa razy mówisz expić.
Trzeba ekspić trzeci raz.
Trzeba zdobywać doświadczenie.
Mm, to też.
Dobra, znowu mi go powalili, okej.
Ej, czemu same medyk, medical jest? To jest niesprawiedliwe.
Bartek, bo to jest za każdym razem, ty widzisz jako każda służba takie rzeczy, nie? Bierz pod uwagę. Ale gość ma topór dowalony w ogóle, ty, skąd on ma taki topór?
Może jest Gimlim.
Gościu, ja bym cię chciał podleczyć, no.
Kabums.
<laughs> Ale mnie wywalił.
<laughs>
Uf.
Jakiś klub.
Dobra. No podleczyć podleczyłem. dziewięćdziesiąt e, punktów doświadczenia już z- zgarnąłem za moją pracę medyka. Okej, czy tobie trzeba, kolego?
Ale to robota nudna.
Kolego policjancie, czy potrzeba ci jakiegoś leczenia może? O, ja widzę, że bandaż tutaj całkiem nieźle by wleciał. Bandaż.
O kurczę, to nabiera nowego znaczenia teraz.
Nie rozumiałem.
<laughs> Bardzo dobrze, nie zrozumiałeś.
Pan...
Dobra, oni dalej walczą.
A, dobra.
Dalej walczą tutaj.
Okej, kumam. <laughs>
Może jednak nie kumaj. Nie miałem nic na myśli, jak coś.
Ja nic nie mam. O, ty się strzelałem koło banku. Będziesz miał... O, ty jesteś koło...
Przecież ja tu jestem.
A ja dopiero przyjechałem!
O Jezu, nie mogę przez to przeskoczyć, nie mam staminy. O, nie mam e, tego, wytrzymałości. Przepraszam, przepraszam.
No i już, minąłem minus punkt.
Ale ja się poprawiam od razu.
Co się dzieje? Ja też.
A ty po co tutaj?
O, piesek. Hał, hał.
Miło tak o panu policjancie mówić.
Co najwyżej kundel, a nie pies.
Czemu oni tak biegają, ty? Koledzy jeden z drugim i z trzecim.
Potrącił mnie! Halo, policja!
On jest z policji.
Właśnie, potrącił mnie.
<laughs> Mnie też potrącił właśnie pan policjant. No niestety, nasza służba, Bartek. Zdarza się w naszej pracy, e, że po prostu możesz zostać potrącony nagle. Ty, bo ja muszę w sumie wrócić po jakieś te, e, po jakieś zaopatrzenie.
To jedziemy, no.
Bo ja w porównaniu do ciebie coś robię dzisiaj.
Ja też. Y, olej wytarłem z ulicy.
Tak? I ile już punktów doświadczenia zdobyłeś?
pięćdziesiąt pięć ogólnie mam.
Ile?
siedemdziesiąt pięć.
To dużo za ten olej, tylko tyle dostałeś?
No, bo cztery razy. Po piętnaście expa.
A, to... No dobra, po piętnaście punktów doświadczenia dostałeś za każdą plamę oleju.
A, no, punkt doświadczenia, tak.
No spo... <laughs>
Tak, tak. <laughs> Kurde, ciężko.
No spoko, spoko. No ciężko, ciężko, bo człowiek, wiesz, używa szybszych sformułowań tak naprawdę.
Ciężko się tego. Tak.
Bo jednak łatwiej jest powiedzieć i szybciej exp niż punkty doświadczenia.
Life, o, że life point. Za dużo M T A.
Tak, tak. E, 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 ty, Bartek! Co ty robisz?
Co? Kończę tutorial.
Jaki kończysz?
Kończę tutorial. A Fire Broker!
No chłopie, pożar wybuchł!
O! Pożar!
Rusz te dupsko!
Dla mnie. Dla mnie coś. Nie mogę rusz-, nie mogę tego wybrać.
No w ko- Jedź!
A wybrałem, nieważne.
Ogień! Ogień się pali, chłopie!
Nie mogę startować!
Boże, i dlatego właśnie ja jeżdżę, widzowie, nie? Zazwyczaj.
Ale o co chodzi?
Ale o co chodzi?
Mam coś zaznaczonego tego.
Dobra, dawaj, jedź, jedź, jedź. Pożar jest, to znaczy mogą być ranni przy okazji.
Jadę, jadę. Boże, pali się gdzieś, że mam też pojechać, czy co?
Dokładnie tak. Pali się.
Ale mi się nie chce.
No co mnie pchasz do... Aha.
Jak ja jestem przed tobą dużo. Jakie cię pcham?
Pchałeś mnie w tyłeczek.
Jak ja jestem sporo przed tobą. Dobra, ja dostałem wyzwanie, więc jedziesz teraz tam sam, musisz sobie poradzić.
W końcu bez ciebie, Jezus Maria, jak mi dobrze, jak radośnie.
Ja mam inne wyzwanie. Przecież to ty do mnie przyjechałeś.
Gdzie ty do mnie przyjechałeś?
<laughs> No nie, no ty do mnie przyjechałeś.
Ja po prostu zwiedzałem mapę, nic nie miałem do roboty. O.
A, czyli przyjechałeś do mnie w ten sposób.
No i jeszcze jakiegoś... Typie, posuń tą dupę i na samym środku ulicy stoisz jak kretyn jeden.
Dobra, mogę dać tylko kroplówkę, ponieważ mam najprostszą pracę możliwą do zrobienia.
A stacja pali się pali. Eee. To nie wybuchnie? Panie, bo to za chwilę...
O, potrącają mnie tymi samochodami.
Panie, gdzie jest w ogóle ten psikaczka?
No, cóż, cóż mogę poradzić.
To jest psikaczka, dobra.
<laughs> Po, potrącają mnie, żebym nie mógł o, po, podleczyć policjanta, by the way.
Psik, psik.
Goście.
No to psik, psik robimy. Psik. I ogień znika w mig.
<laughs> Tu by się więcej policji przydało. Czemu ta policja nie reaguje, ty? Czemu policjanci nie robią? Gość stoi centralnie na tym policjancie, na jego zwłokach chyba, chyba że już wyszedł ten gość albo coś.
Ale to jest chamskie.
No to wiesz, nie, nieważne, ja mogę wszystkich e, podleczyć.
Bana takich.
Nie ma problemu. O, teraz policja mnie potrąciła. <laughs> Co jest? Co się dzieje? Dobra, ci się rozbijają. Okej. Muszę podleczyć pana policjanta. No, ale oni są... Ale tu jest policja w strachu w tym momencie, stary.
Mhm.
Bro, I can pay. Co on chce płacić? Niby.
Czemu oni mu po niemiecku mówią?
To on ucieka.
Fire.
Chłopco ucieka, co jest? Ty, ale kryminaliści przejęli więzienie na dobrą sprawę w tym momencie.
Prison break. <laughs>
Tro, trochę tak, trochę tak. No co, ja pełnię swoją rolę mimo wielu potrąceń, proszę państwa. Pełnię swoją rolę medyka podstawowego, ale zobaczymy właśnie, ukończymy sobie tutorial jednocześnie teraz. Podjadę właśnie już na ukończenie, do, do zakończenia roboty. Zobaczymy, jak to wygląda jeszcze pod koniec właśnie pracy. Bo jak to wygląda normalnie, no to wszyscy wiedzą, ale teraz może coś się zmieniło jeszcze. Także obczajmy to sobie. Czekajcie. Yy... No tam.
No dobra, tutaj policja rządzi przy banku, w okolicy banku, ale z drugiej strony przy właśnie e, więzieniu rządzą kryminaliści. To, to jest ciekawe, że rzeczy się dzisiaj dzieją.
A ja rządzę w, a ja rządzę w... No. Ogniem rządzę.
Ty nig- nigdzie nie rządzisz, także dobra. E, kończymy zmianę, dwa tysiące osiemset pieniążków, sto czterdzieści punktów doświadczenia powinniśmy dostać.
Jak nie?
No i jeden z tutoriali został przez nas zakończony. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.
Hello.